Siemano, siemano, Mexicano TV, otwiera wam drzwi i słuchajcie, to jest ta właśnie niespodzianka. Przyszedł właściwie pan Jan, będzie otwierał komisyjnie, żeby nie było, że nie oddałem mu żadnej paczki. Panie Janie, proszę sobie przejrzeć. Tutaj są co? Chyba ubrania, tak?
Tak, ubrania.
Proszę sobie przejrzeć. Potem pan sobie zapakuje, mamy czas. Spokojnie.
Nożyk kładę tu tego.
Co to pan dostał?
Spodenki na lato.
Przydadzą się?
Przydadzą się tego.
Tam powinno gdzieś 20 zł być, tylko musi pan dobrze szperać, żeby gdzieś nie wyleciały.
No, podkoszuleczki.
O, proszę pokazać.
Jak to się mówi, na dzień codzienny.
Na jeden dzień jedna.
Mogę, no, taka zasada. Jak po moim rejonie się chodzi, to tylko tyle, że zmieniać codziennie.
Proszę, co tam dalej?
Tego to jest marynareczka, jak to się mówi, no ale to będzie, jak to się mówi, dla mojej mamy, bo ja w marynarkach nie chodzę w tym roku. To się mówi, następna koszuleczka.
No to koszuleczkę jak pan założy, to już elegancko będzie.
No, koszuleczki, pod koszulkę to jest pod spodem, jak to się mówi. Tu ten, tu kamizeleczka, chyba tak. A
Taka kurteczka.
kurteczka, jak to się mówi, ale to można zrobić kamizeleczkę.
Tak jest.
To rękawki można obciąć, jeśli wszystko nada. To. A kto tu paczkę wysłał, to tego dziękuję za browarki, bo nie powiem, lubię ich. Do tego Białystok to Białystok.
No to ma pan czteropak. Tak jest, ma pan czteropak. Także proszę spokojnie. Gdzieś, mówię, powinno być schowane 20 zł, ale gdzie to ja nie wiem.
A to, słuchaj, musiałbym wszystkie kieszenie teraz przygrzebać.
No to już pan sobie przelecisz. Czy to w kieszeniach będzie, czy gdzie?
A może w tamtych paczkach.
Nie, nie, to w tej, to na pewno. No nic, przelecisz pan później. Będziesz pan wiedział.
Dobrze, zobaczę potem jeszcze tego, bo
Może ktoś wkręcił, czy coś, no.
zbytnio.
No, w każdym razie, no.
No dobrze.
Pierwszą paczkę mamy z głowy, robimy pauzę, przyniosę następną.
Pierwsza paczka, druga, jak to się mówi, druga paczka i dziękuję dla was, państwa.
No, apel doszedł.
Wszystkiego najlepszego, jak to się mówi, i the best.
Apel doszedł.
Wujek Janek.
I gdzie teraz pan dostał lepszą paczkę? Tam pan pamięta tamtą paczkę tam?
O, pamiętam tam tą paczkę i tylko tyle, że wyciągnąłem czajnik, dobrze, garnek i ten, o Jezu, i termos.
Momencik, robimy pauzę.